Czasami to moja wina.
Powiewa na cztery świata strony nasz polski sztandar biało-czerwony. Biel razi w oczy, czerwień się zdarzy na najpiękniejszy wszystkich sztandarzy. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy to piastowska, czy to jagiellońska, powiewa flaga, bo tu jest Polska. Nikt jej nie stłamsi, nikt nie pokona, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Ojczyzna honor, wiara to siła, historia tego nas nauczyła. Zrywała więzę, stała z kolan, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa.